Radio Głos. Uskrzydla duszę.
Startuje czwarta liga na Pomorzu, na Kociewiu, w regionie to nas interesuje, nie tylko na Kociewiu, na Powiślu, na Żuławach, w okolicy, na Kaszubach. Już jutro pierwsze spotkania, a dzisiaj porozmawiamy o spotkaniu, nie tylko spotkaniu, ale także o tym, jak do tego spotkania i do najbliższej rundy wiosennej przygotowywała się drużyna Supry Kwidzyn. A gościem Radiu Głos jest dzisiaj pan trener Andrzej Tołstik. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
No i na początek właśnie chyba o tę zimę zapytam, albo może jeszcze się trochę cofnę do jesieni. Ja wiem, że już parę miesięcy minęło, ale gdyby tak dzisiaj pan trener mógł powiedzieć w kilku słowach, w kilku zdaniach, czego zabrakło tą jesienią, że te wyniki były takie pewnie nie do końca zadowalające. Przedostatnie miejsce po rundzie jesiennej.
Jasne, będziemy rozrypać ciężkie rany, ale no, o pewnych rzeczach jasno trzeba powiedzieć, są fakty. Wiele rzeczy się na pewno złożyło na to. Ja nie jestem z tych, którzy lubią, że tak powiem, narzekać i szukać tylko i wyłącznie wymówek. Staram się po prostu pracować z tym materiałem ludzkim, który posiadam, ale na pewno dużo zawirowań w klubie. Jeżeli nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o finanse. Wiadomo, że cały świat piłki i nie tylko ten amatorski idzie gdzieś cały czas do góry. Zawodnicy mają też coraz większe oczekiwania i żądania. To wszystko się gdzieś nakręca. Bardzo nas to, że tak powiem, też dotknęło. My też pewnych rzeczy nie jesteśmy w stanie przeskoczyć. 6 zawodników odeszło względem poprzedniego sezonu, którzy stanowili naprawdę o sile i o kręgosłupie tego zespołu. Dobieraliśmy młodych chłopaków, nie wariowaliśmy z żadnymi wielkimi transferami. Szukaliśmy gdzieś w okolicy. Zresztą filozofia klubu jest taka, żeby zawsze posiłkować się i stawiać na zawodników z miasta Kwidzyn, z powiatu kwidzyńskiego, z najbliższego regionów, co uważam za bardzo mądre i gdzieś tam fajne rozwiązanie, fajną politykę.
Taki lokalny patriotyzm sportowy, można powiedzieć.
Tak, no jeżeli reprezentujemy dany region, no to chcemy też promować chłopaków z tego regionu. Nie zawsze się to, że tak powiem, udaje, ale myślę, że no, patrząc na inne zespoły, no to na pewno charakteryzuje nas to, że 95% można powiedzieć zawodników jest z naszego regionu, także myślę, że jest to dobra filozofia. Też <clears throat> połączyliśmy się gdzieś ze szkółką piłkarską DSPN Kwidzyn, co za tym szło, przyszli juniorzy, którzy reprezentują też nasze barwy w juniorze starszym. I też stawialiśmy na nich, staraliśmy się im dawać szansę. Myślę, że też rozegrali sporo minut.
W wielu meczach tak naprawdę, mimo tego, że byliśmy wielką niewiadomą, spodziewaliśmy się bardzo ciężkiej rundy. Taką też ta runda była, 9 punktów. Z perspektywy czasu na pewno żałujemy 6-7 spotkań, gdzie przegrywaliśmy gdzieś minimalnie jedną bramką, chociażby nasz jutrzejszy rywal, czyli Anioły Garczegorze, gdzie tak, 2-1, gdzie mogliśmy na pewno wyciągnąć z tego więcej.
2-1 na jesień.
Ale tak jak mówię, no nie będziemy płakać nad rozlanym mlekiem, musimy się skupić na tym, co jest tu i teraz, a myślę, że jest lepiej pod względem jakości kadry, także mówię, my tą rundę jesienną odcinamy grubą kreską, po prostu skupiamy się na tym, żeby ta runda była zdecydowanie lepsza.
No i do tego przyczynić ma się do tego, żeby ta runda była lepsza. Na pewno też ten okres przygotowawczy. Jaka była zima dla Supry Kwidzyn, jak wyglądał ten obóz przygotowawczy, czy obozy przygotowawcze, jak wiele meczów kontrolnych rozegraliście, czy trudno zliczyć?
Powiem tak, ja uważam, że odkąd ja jestem tutaj <clears throat> w Kwidzynie z półroczną przerwą, że tak powiem, gdzie odbywałem kurs trenerski i podwyższałem swoje kwalifikacje, to była chyba naprawdę najlepsza zima w naszym wykonaniu. Przede wszystkim oprócz urazu takiego barku Kuby Jędrzejewskiego, to wszyscy, że tak powiem, są zdrowi, byli do dyspozycji. Frekwencja na treningach była naprawdę satysfakcjonująca, zaangażowanie było widać. Widać po prostu to, że ci chłopacy chcą pokazać, że stać ich na więcej, że potrafią grać lepiej w piłkę, że potrafią osiągać lepsze wyniki. Mamy kilka wzmocnień, o których jeszcze, że tak powiem, nie mogę finalnie powiedzieć, ponieważ na ostatniej prostej jest dopinanie wszelkiej dokumentacji związanej z transferami, ale są to trzy naprawdę, myślę, że bardzo solidne jak na nasze możliwości wzmocnienia i to już widać tą jakość tych chłopaków w sparingach. Sparingi na pewno nie wyglądały owocnie, bo pierwsze trzy sparingi bardzo mocno, że tak powiem, ja jeszcze rotowałem składem, nie skupiałem się na wynikach, tylko na różnych ustawieniach, dawałem grać młodym chłopakom z juniorów, próbowaliśmy ich cały czas, że tak powiem, konsekwentnie dokładaliśmy kolejnych chłopców, żeby zobaczyć, jak oni w warunkach piłki seniorskiej się adoptują i wyglądają. Rozegraliśmy bodajże 7 gier kontrolnych. Te ostatnie sparingi z Konstraktem Lubawą czy z Concordią Elbląg, gdzie z Konstraktem wygraliśmy, z Concordią zremisowaliśmy. Wyglądały już, myślę, że na pewno bardzo dobrze. Na pewno jest sporo rzeczy jeszcze do poprawy, ale no ten zespół też trenuje. Naszą bolączką jest cały czas, to będę powtarzał, bo to taki temat chyba troszeczkę tabu był w Kwidzynie odnośnie tego boiska ze sztuczną nawierzchnią. To jest największy dla nas problem. My do tej pory nie dotknęliśmy naturalnej płyty. W tym tygodniu odbędziemy jedną jednostkę treningową przed meczem ligowym, a tak naprawdę no, cały czas posiłkujemy się Orlikiem. Dwukrotnie odbyliśmy treningi na pełnowymiarowym sztucznym boisku w Suszu i to był największy kłopot, bo przeniesienie się z tego małego boiska, jakim jest Orlik, na duże przestrzenie na pewno to jest, ja wiadomo, że to można <clears throat> szukać wymówek, ale myślę, ten, kto troszeczkę w piłce siedzi, to wie, że jest to problemem i to później na pewno odbija się w początkowej fazie rozgrywek, ale mam nadzieję, że sobie z tym też będziemy potrafili poradzić, także myślę, że 8 tygodni dobrej pracy wykonanej przez chłopaków, które mam nadzieję zaprezentuje na wiosnę.
To jest przepaść. I ta frekwencja, o której pan mówi, chyba też cieszy, prawda? Bo często jest tak, że często, może nie na poziomie czwartej ligi, tak jak w ligach niższych, że chętnych do gry to jest zawsze sporo, ale żeby przychodzić regularnie na treningi, to często bolączka chyba u niektórych.
Ja zawsze powtarzam chłopakom, że będę miał dozgonny szacunek do nich do końca naszej współpracy i dalej, ponieważ po tej nieudanej rundzie, trzeba sobie jasno powiedzieć, bardzo ciężkiej pod względem też mentalnym, bo nie ukrywajmy, zdobywając tylko 9 punktów, przegrywając tyle spotkań, gdzieś, gdzie niejednokrotnie byliśmy blisko i to z zespołami, które gdzieś tam są teraz w czubie, tak jak mecz z Pomezanią Malbork, gdzie minimalnie przegraliśmy 2-1, czy tutaj mecz z lokalną Wierzycą Pelplin zremisowany 1-1. To było bardzo ciężkie i wymagające też dla nas jako sztabu, żeby zmobilizować tych chłopaków do pracy. Nie ukrywajmy, ci chłopcy naprawdę, patrząc na to, co się słyszy, co się wie na temat piłki czwartoligowej, ja przypominam, że to jest tak naprawdę piąty poziom rozgrywkowy w Polsce, mogliby zarabiać pewnie trzykrotność, czterokrotność tego, co zarabiają u nas, ale zdecydowali się i dlatego zawsze im to powtarzam, że mam do nich ogromny szacunek, że nie uciekają z tonącego statku, tylko zostali i walczą do końca i widać, że chcą pokazać tą swoją wartość, a my pokazujemy to, że niewielkim nakładem siły i finansowymi potrafimy też stworzyć fajny klimat, fajną otoczkę, bo ta atmosfera naprawdę jest bardzo dobra, uważam. I myślę, że w każdej innej sytuacji, może w innym miejscu po takiej rundzie szukaliby innych alternatyw, gdzie na pewno mogliby do swojego budżetu domowego troszeczkę więcej wnieść.
Czyli cel na tę wiosnę, na rundę wiosenną. Na pewno uciec do przodu, że tak uciec w górę, że się tak wyrażę.
Tak, uciec ze strefy spadkowej, a później no zobaczymy. No nie wszystko też będzie zależało pewnie od nas. My zrobimy co w naszej mocy, żeby nad tą czerwoną kreskę wskoczyć w drugiej rundzie.
Ale tak jak mówię, no, będziemy też pewnie czekać na rozstrzygnięcia ligę wyżej, co się wydarzy z zespołami Kartuzji, Gryfa Słupsk czy Gedanii. No, mocno trzymamy za nich kciuki, bo to jest też w naszym interesie.
No tak, no to jest taka sytuacja, w której czasem jednak chciałoby się być niezależnym, ale trzeba czasem zerkać na te kluby.
Tak, no, realnie mamy wpływ na to, żeby zdobyć jak największą ilość punktów, 10 kolejek rozgrywanych w tej rundzie u siebie, także liczymy na pokaźną, no i będziemy w każdym meczu. No ja powiedziałem przedostatnim sparingiem chłopakom, że my nie mamy nic do stracenia, my mamy tylko do zyskania, także tak też będziemy podchodzić do każdego spotkania.
Mhm. A skoro jest zespół, jest atmosfera, to może napawać optymizmem i też trzeba pewnie liczyć na to, że trochę ten pech, który już miał się wydarzyć, że się już wydarzył. Pan tutaj mówi o tych minimalnych różnicach w wielu meczach, przecież 6-7 spotkań pan nawet wymienia. Być może na wiosnę będzie inaczej, będzie w drugą stronę, że te minimalne różnice będą na waszą korzyść. Jutro okazja do tego, by się odegrać, by zrewanżować się Aniołom Garczegorze. Jak pan wspomina tamto spotkanie? No mówimy już o minimalnym wyniku, o minimalnej różnicy. Jaki to jest rywal?
No bardzo, bardzo ciężki rywal, który, że tak powiem, już kilka sezonów w tej czwartej lidze jest, zawsze no, bardzo ciężkie warunki stawia. To jest też zespół, który na pewno jest dobrze zorganizowany, ale jesteśmy przygotowani na to spotkanie, myślę, pod kątem motorycznym, pod kątem, że tak powiem, mentalnym przede wszystkim, bo to gdzieś też w tych głowach przez większość czasu siedziało. Myślę, że sporo zmian też w Garczegorzach, bo śledzimy to, co dzieje się u rywala. U nas też kilka zmian nastąpiło. Myślę, że to będzie zgoła odmienny mecz. Mam nadzieję, że tylko widowiska nie popsuje stan płyty, bo przy takiej utrzymującej się pogodzie no będzie to na pewno, że tak powiem, ciężkie boisko do grania w piłkę piękną, więc trzeba się będzie nastawić na brzydką grę. Mam nadzieję, że końcowy wynik nie będzie dziełem przypadku, po prostu jakiegoś jednego, niekoniecznie, że tak powiem, zależnego od zawodników.
Czasem jest to trochę smutne, że człowiek się stara, chciałby jak najlepiej, a jednak są rzeczy, na które nie ma wpływu. Chociażby nawet i w wyższych poziomach ligowych i nawet w ligach, powiedzmy, europejskich, czy Lidze Mistrzów i Lidze Europy. Nieraz słyszy się o tym, że ten stan murawy był taki czy nie inny, co dopiero kiedy spojrzymy troszkę na tą piłkę bardziej naszą taką lokalną, regionalną. Ale mimo wszystko mam nadzieję, że tutaj nic widowiska nie popsuje. Oby tutaj się udało stanąć na wysokości zadania. No i iść do przodu. Anioły Garczegorze przyjeżdżają jutro na spotkanie do Kwidzyna. Supra Kwidzyn zaczyna jutro rundę wiosenną. Na to spotkanie, na tę rundę wiosenną zapraszał w studiu Radio Głos trener Supry Kwidzyn Andrzej Tołstik. Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo.